The Voice Senior 4, nagła śmierć Adama Małgorzata Tomaszewska mówi, co wie. Adam Manusiewicz, posłuchaj, wziął udział w trwająco właśnie czwartej edycji The Voice Senior. Gdzie jurorami są Maryla Rodowicz, Alicja Węgorzewska, Piotr Cugowski oraz Tomasz Szczepanik. Gdy mężczyzna wyszedł na scenę, od razu zachwycił tenorów swoim wykonaniem. Już jednak podczas sierpniowych nagrań wspominał. Że ma problemy ze zdrowiem, ale chyba nikt nie przypuszczał, że dojdzie do najgorszego. W marcu 2022 roku zacząłem doświadczać dolegliwości, jakich wcześniej nie miałem. Byłem w kilku szpitalach i zdiagnozowano niezbyt przyjemną chorobę. Nowotwór szóstki z przerzutami wyznała Damanusiewicz w programie THE Voice Senior. W wyemitowanym odcinku Janusiewicz opowiadał, że muzyka daje mu siłę do walki i chce śpiewać i występować, pomimo zdrowotnych przeciwności. Obecnie dosyć szybko się męczę i to się da zauważyć na scenie, gdzie już godzinny koncert na stojąco ciężko mi wytrzymać. No ale mam stołeczek, także w dalszym ciągu gram, śpiewam i koncertuję. Ja się z tym nie godzę. Staram się cały czas podchodzić do życia na zasadzie bierz życie za rogi, Alleluja i do przodu mówił w sierpniu 2022 roku podczas nagrań. Anusiewicz nie krył wzruszenia, że trafił do tego programu, co było spełnieniem jego marzeń. Chciałem podziękować losowi i tym wszystkim, którzy sprawili, że się tu znalazłem. Że mogłem wystąpić przed wami, powiedział tuż po zakończeniu występu podczas przesłuchań w ciemno. Tuż przed emisją tego odcinka produkcja The Voice Senior przekazała jednak bardzo smutną wiadomość. Mężczyzna przegrał bowiem walkę z chorobą. Niestety, w październiku 2022 roku Adam Anusiewicz odszedł. Mimo że nie ma go już z nami, widzowie będą mogli oglądać muzyczną drogę Adama Anusiewicza w talent show telewizyjnej Dwójki. Jak sam mówił, Udział w programie był jedną z najwspanialszych przygód, jakich przyszło mu doświadczyć, mogliśmy przeczytać w oświadczeniu produkcji programu. W pierwszym odcinku 61 -latek wykonał piosenkę Living Next Door to Alice zespołu Smokie. Czym zachwycił wszystkich tenerów, skłaniając ich do odwrócenia foteli jurorskich? Prowadząca program Małgorzata Tomaszewska nie może uwierzyć, że Adama nie ma już z nami. Na swoim Instagramie zamieściła poruszający wpis, który opatrzyła ich wspólnym zdjęciem. Anusiewicz wybawał na niej ogromne wrażenie i podczas sierpniowego spotkania bardzo ją wzruszał. Gdybym wiedział, że to Małgosia, to miałbym ze sobą różę. To były pierwsze słowa Adama. Kiedy się poznaliśmy, rozmawialiśmy długo i byłam pod ogromnym wrażeniem jego historii. Ale też tego... Jak potrafi o niej barwniej i pięknie opowiadać, zaczęła swój wpis Tomaszewska. Prowadząca wyjawiła, że była zaskoczona słowami pana Adama, który podczas ich wspólnego spaceru po Starówce robił swoiste podsumowania swojego życia. Dziś już wiem dlaczego. Pamiętam, jak cudownie opowiadał i dziękował swojej żonie. Wspominał długie rejsy, ciekawe występy. Dawną rzeczywistość w Polsce to była cenna rozmowa i nigdy jej nie zapomnę. Podobnie jak łez wzruszenia. Adama i moich. Do ostatnich dni spełniało swoje marzenia dodała Małgorzata. Potem gospodyni THE Voice Senior zwróciła się do rodziny i bliskich 61 latak. Zapowiadając przy okazji niespodziankę, którą przygotowała produkcja programu. Jaką? Tego widzowie dowiedzą się w najbliższych odcinkach. Ciepło przytulam rodzinę Adama, jesteście wspaniali, pewnie to wiecie, ale przekażę. Co usłyszałam, Adam bardzo doceniał, że Was miał. W kolejnych odcinkach Teha Voice senior niespodzianka dla Ciebie. Adamie, zresztą już to przecież widziałaś z góry, podsumowała.